Wiecie, jakiego pan ma syna?
Panowie, jesteście nagrywani. Co powiecie na temat tych wysokości?
Fajnie.
Kurde, to busy tędy jeżdżą?
Nie, winda naucz się wreszcie.
Winda, sorry.
Schody ruchome tutaj jeżdżą, tyle że od drugiej strony.
Wysoko jest.
I metro jeździ tutaj, z drugiej strony są ruchome schody. Metro, winda.
Tam.
Chyba będę bekał.
No, ostrze, tam jest schronisko.
Czyli tak to mi zrobiłeś?
Idziemy na rysy.
Idziemy kilkami.
Są pieprzone łańcuszki.
Migaj.
A nie!
No weź, co ty robisz?
Ej, wiecie co? Mam ochotę na kupę.
Jesteś wysoce nieodpowiedzialny.
Ej, słuchajcie tego, Tomek ma ochotę na kupę.
Dobra, lecicie goście.
Ja mam ochotę, żeby sobie poprawić.
Gdzieś padrę.
No kurde.
<laughs> To patrz na
To są rysy mniej więcej.
Ej, chłopaki, zmotywuję was.
Karel jak zwykle się ociąga i pakuje się. O, jest, dobra, Rambo.
O,
Do filmu.
Leci, lecisz!
teraz to niby fajny.
A nagrywam ja.
No ja też do filmu jeszcze wrzucę się. No łańcuchy.
Dobra, Tomek, masz, będziesz mógł pokazać, jak się rapersko wspinasz.
I...
Zrobić panu?
Wysoko to tu jest.
Na maila.
Co ty robisz? Nagrywasz czy nie?
Nagrywam. Tylko trochę to jest głupie, bo mi by się druga ręka przydała. <laughs>
Aha.
Dobra, kończę, bo przestój jest.
Czekaj, nie trzymaj się tego łańcucha, tego samego łańcucha co ja.
Kończ. Ale teraz jest inna sytuacja.
Dziękuję bardzo za uwagę.